Siemka, z tej strony Dawid i witam Was na moim kanale 4wheels by David. Dzisiaj coś specjalnego, rzecz, o którą bardzo wielu z Was pytało, czyli Parkside Performance czarny. Jeśli jesteście zainteresowani, to zapraszam do testu. Także zaczniemy może od danych. Tutaj 20 V, 1900 uderzeń na minutę, 1550 maksymalne obroty, 660 minimalne i środkowe 1250. Kwadrat na 1/2 cala, czyli na pół cala, no maksymalna śruba 33 mm średnicy i maksymalna moc na dokręcanie 1356 Nm, a na odkręcanie prawie 1900 Nm, tutaj mamy 1898. W zestawie przychodzą fajne trzy nasadki, które ja już używałem, są dość naprawdę grube, 17, 19, 21 i też fajny adapter z jednej drugiej na 3/4 cala. Tutaj tam producent deklaruje, że ma tutaj 370% więcej mocy na odkręcanie, 230% na przykręcanie i tutaj 10 razy mocniejszy, taki silniejszy, życie silnika jest dłuższe, tak, 10 razy i 5 lat gwarancji, co często jest rzadkością, aby takie coś spotkać. Przejdziemy teraz do walizeczki i Wam pokażę, jak to wygląda w środku. W środku, tak jak ja już wspominałem wielokrotnie przy tym Parkside'zie, czy przy innych różnych narzędziach Parkside'a, bardzo solidna walizeczka, jeśli ktoś lubi takie walizeczki. Klucz z baterią spokojnie się mieści, bo miejsce na ładowarę i na kolejną baterię, miejsce na adapter, miejsce na te nasadki, czyli możemy to wsadzić sobie gdzieś w szafę, jak gdzieś tam mieszkamy w bloku, czy gdziekolwiek, nawet no, w garażu też możemy sobie wsadzić oczywiście w szafę. No ale wszystko mamy wtedy w komplecie, ładnie poustawiane i tak dalej, nie? Klucz, ja tutaj za niego płaciłem 350 zł w Polsce, on był mi wysłany tutaj do UK. Bateria 8-amperowa, tam chyba był koszt 200 zł plus minus. Tutaj macie model tego, bo bardzo dużo ludzi pyta o model, także tu macie model. No i nie przedłużając, pokażę Wam szybko teścik, jak on sobie poradzi na tej mojej testowej śrubie M20 na nasadkę 30 mm. Także zapraszam do oglądania. Klucz, bateria w pełni naładowana, moc ustawiona na trójkę, czyli maksymalna moc. Dokręcamy tą śrubę przez około dobrych 5 sekund i zobaczymy, ile newtonometrów potrzebujemy, aby zerwać to połączenie.
Aż nasadka stanęła. Się troszeczkę tutaj zblokowała. Dobra. Teraz tak, klucz. Tutaj mój. I uwaga, ciągniemy. No, sporo. Tu jest, nie wiem czy widać, 701 Nm. Czyli powiem, no naprawdę ładnie na dokręcanie, bym powiedział, na tego typu klucz. Dociągniemy to teraz z jakimś 500 Nm i zobaczymy, jak on sobie poradzi z odkręceniem takiej śruby. Wyszło 510 Nm. I teraz sprawdzamy, jak on sobie z tym poradzi. No bez najmniejszego problemu, nie? Co tutaj zauważyłem, no też moje nasadki nie są jakoś najnowsze, ale troszeczkę bym mógł mieć mocniejszy ten krążek tutaj na kwadracie, aby lepiej troszeczkę te nasadki trzymało. Tutaj porównam na przykład do mojej 27, która jest nówka sztuka. No lepiej troszeczkę siedzi, ale porównując na pewno do moich innych kluczy, no wolałbym, żeby to troszeczkę mocniej jednak siedziało. Także może by nawet się przydało ten krążek po prostu wymienić, aby on ciaśniej siedział. Kolejno dokręcę tą śrubę na 700 Nm. Zobaczę, czy mi się uda na 700. Postaram się. 580. Dobra, wiszę już tutaj. Ta rura ma metr, ta przedłużka ma metr długości. Wyszło 704. No jest tyle, ile mogę tutaj zrobić. 704, spróbujemy, jak sobie z tym poradzi.
No poradził sobie po 2 sekundach, bym powiedział, bez najmniejszego problemu. Dokręcę to teraz, może taki jeszcze pomysł wpadł. Średnim DeWaltem, czyli DCF891. Tutaj bateria jest w pełni naładowana. Ustawię go na trójeczkę. Dokręcę tą śrubę przez chwilę i zobaczymy, jak on sobie wtedy z tym poradzi. Dobra, zobaczmy. No, poradził sobie bez najmniejszego problemu. A w drugą stronę teraz dokręćmy tym, a spróbujmy DeWaltem. No, DeWalt też bez problemu to odkręcił. Czyli no dwa klucze spokojnie, porównywalnej mocy na pewno. Ten ma 1150 Nm na odkręcanie. No mogę spróbować jeszcze większym DeWaltem to dokręcić i wtedy byśmy zobaczyli, jak to mniej więcej wygląda. Czyli no to już jest potwór, bo to jest 2400 Nm, ale dokręcę to przez 5 sekund, bo po tych 5 sekundach on włącza już dużą moc. Także zobaczmy. No było chyba nawet więcej niż 5 sekund. Też klucz ustawiony tutaj na trójeczkę, na maksymalne dokręcanie, tak, trójeczka. I bateria oczywiście też w pełni naładowana. Zobaczmy tego Parkside'a, jak sobie odkręci to, czy da radę. No poradził sobie, nie? No nie jest źle na tego typu klucz za tą cenę, bym powiedział. Tutaj jeszcze wam wrzucę filmik, jak on sobie radzi z taką półosią, z kołem i tak dalej, także zobaczycie. Tutaj mam taką półoś na szybko do odkręcenia, zobaczcie, to jest dość pordzewiałe, tak, nie było jakoś dawno, dawno to ruszane. Widać, że jest cała rdzewka na tym. Zobaczymy, jak on sobie z tym tutaj radzi. Zobaczcie, uwaga. Oczywiście moc ustawiona tutaj na 3, czyli pełna moc. I zobaczmy, jak on sobie radzi. Też często pytacie, jaki to model, także tu macie. Uwaga, czas, start.
No tutaj dobrze by było drugą rączką przytrzymać to. Uwaga, lecimy. Klucz oczywiście ustawiony na trójeczkę. Maksymalna moc i patrzymy. Jedna. Ta była dobrze dopieczona. Trzecia. Kolejna. O, w miarę. I tutaj przyda się druga rączka do ściągnięcia koła. Także no, radzić sobie radzi. Jak widzicie, jestem ciekawy waszej opinii, czy warto coś takiego kupić, czy nie. Dajcie znać. Zobaczymy, jak on sobie z tym tutaj poradzi. Także półoś tutaj nie była w tym aucie dawno na pewno odkręcana. Także zobaczymy. Klucz w pełni naładowany i tutaj ustawiony na trójeczkę. Także lecimy. Poradził sobie, no nie jest źle. Może też tutaj nie było tego Loctite'u na śrubie. To możliwe, że ktoś tam kiedyś to odkręcił. Ale no nie jest najgorzej, poradził sobie. Na pewno jakby było taka bardzo, bardzo zapieczona, to by dłużej trybił. No myślę, że całkiem okej, nie? Podsumowując, no kluczyk bardzo fajnej sprawności, bardzo dobrze sobie radzi. Ja go też testowałem przy kilku autach i naprawdę jest mocny za te pieniądze. No myślę, że warto, tak, szczególnie, że ja go kupiłem w promocji, tak jak nie wiem, czy wspominałem, za 350 zł, bateria chyba około 200 kosztowała, czy nawet mniej. No także spokojna cena, nie? Myślę. Także do warunków takich domowych jak najbardziej bym powiedział, nie? No zobaczymy, jak on będzie długo chodził. Dajcie znać w komentarzu, co wy używacie i jak wasze klucze się sprawują. Pozdrawiam, na razie, trzymajcie się.
W tym miejscu prosiłbym Ciebie o subskrypcję mojego kanału. Dla Ciebie to tak niewiele, a mnie zachęca do działania. Dzięki.